Święto Niepodległości jedenastego listopada upamiętnia jedną z najważniejszych dat w historii polskiej państwowości. Tego dnia w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku zawarto rozejm, który oznaczał klęskę Niemiec w pierwszej wojnie światowej. Zawarty na jego podstawie traktat wersalski otworzył drogę do odrodzenia państwa polskiego po stu dwudziestu trzech latach zaborów. Do tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku było to święto wojskowe, a uroczystościom nadano rangę święta państwowego. Po zakończeniu drugiej wojny światowej rząd polski, w pełni zależny od Związku Sowieckiego, zniósł święto. Narodowe Święto Niepodległości odzyskało swoją rangę w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Od tego czasu w obchodach biorą udział tysiące Polaków, w tym uczniowie szkół i przedszkoli. My dzisiaj wybraliśmy się z kamerą do Zespołu Szkół Ekonomiczno-Hotelarskich, gdzie patriotyczne pieśni zaśpiewano na osiemset pięćdziesiąt pięć gardeł.
Doświadczeni rokiem ubiegłym, dziesiątego listopada, w Wigilię odzyskania przez Polskę niepodległości, śpiewamy pieśni patriotyczne. Moje przekonanie jest takie, żebyśmy w końcu zakopali te wszystkie animozje i te podziały i żeby więcej nas łączyło niż dzieliło. A, a co nas najlepiej łączy, jak nie śpiew? Wspólny śpiew według powiedzenia, gdzie słyszysz śpiew, tam idź.
Miejskie uroczystości z okazji Święta Niepodległości odbędą się jedenastego listopada o godzinie jedenastej trzydzieści przy pomniku marszałka Józefa Piłsudskiego.